Anubis. Odbijam tego Discorda, czy będzie konia walił cały czas? Ale się zajebiście nam tego try nagrało.
Chujowa ta mapa, jak nie wiem. Ona jeszcze będzie bardziej tero niż Anubis.
No to początki, dodadzą te pociągi, bo wszyscy będą płakać. Nawet już Hyper tam mówił, że...
No tam się nie ma gdzie schować, tam masz kurwa tyle pustych przestrzeni, że to jest aż głupie. Dwa granaty i se wchodzisz na B S.
Ja, ja zauważyłem, że łatwiej, łatwiej, łatwiej Ivy wchodzić tak naprawdę niż, niż tym. I tak. Ivy się zajebiście łatwo wchodzi jak ekipą.
Hello?
O czym mówisz? A widziałeś golfa?
Tak. Hello?
Hello.
Ja se na A pójdę elegancko.
Dlaczego?
Bo tak. Smokuję ci, żebyś nie mógł tam polecieć.
O co?
Here.
Dwóch jest.
Wiesz, jak ci życie uratowałem. Fleszuję, uważaj.
Wcale.
Clear ojca.
Obity jest na filarze.
Widzisz, jak ci życie uratowałem.
Nie, nie rzucaj mi tego smoka. Nie w pierwszej rundzie, bo ja sobie kucam tutaj. Chowam się i daję od razu heada zawsze.
No i cię zabija czterech pozostałych i wchodzą na sajdę.
Nie zawsze. Czasami robię trochę więcej killi.
Nie chciałem ryzykować, ja cię znam.
Znasz. Oni kurwa daleko grali? Z pistoletami.
Kowal by im po...
To jest przejebany mecz, już wam mówię.
Kowal by powiedział, co o tym sądzi.
Gość gra pistolet, nie?
O, mid, mid, dużo mid.
O kurna. Ratuj się kto może. <laughs>
O, o, sorry.
Weź, kurwa, pago. Ale ty jesteś pago, ty. Tyle ci powiem. Boski Pągowski. <laughs> Co? Ile jeszcze masz tych granatów we mnie rzucić w tej rundzie? Jeszcze dwa masz. Flesza rzuć mi na ryj.
Czekaj, już biegnę z flashem. Na ryj.
<laughs> Co to była za runda?
Dobra, i teraz gość Orange kupuje A W P i kurwa ginie bez strzału.
Buy A W P Orange. <laughs> Patrz, jak się patrzy.
Ciepaku pierdolony, ty.
Jak się patrzy.
Ty kupię.
O, Pawełku, załatwi, załatw, zaj, załatwiłem ci A W P.
Zajebałem. <laughs>
Co on kurwa? Taki silver, człowieku.
<laughs>
Water. Two water.
Oj, oj, oj.
Uciekaj. Już, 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 już.
Oj, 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 oj.
Już, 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 już. Nie wiem, czy się nie dobić, żeby sobie nie pobrać tej broni od ciebie.
Two mid, two water.
Nie dam się.
Nic mi nie zadałeś. No weź, uspokój się, kurwa.
One B main.
Zmarnowałeś dwa granaty.
Bomb B, bomb B.
Zmarnowałem w słusznym celu.
One mid.
Mit może być.
Scout.
No,
Pierdolę, co tu się dzieje, kurwa.
Kurwa, nie zdążyłem.
Na razie dziewięćdziesiąt procent granatów, które kupujesz, to we mnie lecą.
Przypadek.
Tobie dużo nie brakuje liter, żeby Pago się nazywać. No tak naprawdę wystarczy, że te dwie zmienisz na A G.
Powiem ci, że L usuwasz, a B bierzesz y, do góry nogami i już masz G.
I smoke main. What?
Patrz, jakiego flash...
Jeszcze lecą, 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 lecą.
Two water.
Ktoś czeka, ja muszę na B zrotować do tego typa, bo sam został.
two B main. I think they're rotating to B. Canal clear.
Main, main, main.
Tumor, tumor.
Pizza low.
<laughs> O Boże. Co tu się dzieje? We trzech mnie zabić nie mogli, stems na środku.
A W P mają. Masz pojedynek.
Main.
Wow, skanował mnie.
Przecież masz sto H P.
Ale prawie web dostałem. Na midzie jest.
A to zwłok jest, ja w zwłoka strzelałem.
Kurwa, zero ma.
To idę, go zabiję.
Że on kurwa kucnął.
Mid.
Może zostań na midzie, ty.
L P.
Dobra, nie żyje.
Last mid.
Mid rzekomo jest, ale ja mu...
Kowal przyszedł właśnie.
No, to ma nauczkę. O. Mid at last.
Stairs.
Okay.
Mid last, mid last.
O ty szmato.
I co, przebiemy to? Dobra, na szczęście. Niebieski zachował zimną krew.
Jump.
To jest women, czy co to jest? Wupa leży.
Nie, nie ten, nie niebieski zachował zimną krew, tylko tamten kurwa się tak schował za filarem, że mu widać było pół ciała.
Oho, wyczuwam dużo oponentów. Oj, wjeżdżają.
B rush, B rush. Oh.
B B rush. One low H P.
No i Django mnie zabił.
Nie tylko ciebie już.
Django leży. Oho.
Ale kurwa lagi, ja pierdolę. Logi skacze.
Pawełku, co się stało?
Kurwa no. Nie siadło no.
Jeszcze Stach cię opił.
Jak?
Drop, please.
<laughs> Mid teraz coś kurwa jest.
Mid lata.
Widź, słyszę mida.
I przy wodzie na A jeden.
Midem mi podszedł już. Odsmokowali mnie, mogą ci na A wejść. Ja rotuję na C T tobie. Musi ktoś spojrzeć, musicie sobie z mida spojrzeć od, od...
Bomb B main. Nice.
Kurna, na radar się spojrzałem. Nie patrzyłem, gdzie strzelam nawet.
Chłop oddał kałacha, bo nim grać nie umie. <laughs> Się z tym zamienił.
Można i tak.
Ty też nie umiesz i grasz.
Patrz jaki tam kurwa. Idź wroga zobaczyć tam.
Teraz znowu nie widziałem.
Od, odsmokuję. Jak chcesz, to ci odsmokuję.
Nie spokój. Bo tym bardziej nie będzie widział.
A W P dostała dużo? A W P malała? O już, zobaczył.
Zobaczyłem, zabiłem.
Leaving B. One more, one more.
Ojej, ojej, oj.
No plant, no bomb.
One low, one low.
One low.
Nie biegnij, nie biegnij, bo nie wiadomo gdzie są.
Ale pakę macie przecież.
Ale nie wiadomo czy na midzie ich nie ma. To po co z tego, że masz pakę, jak ci mogę zabić goś.
Nice.
No.
Last low.
Chyba jest tu jeszcze, jest.
Hmm, jakiego ma noża gra Kukri Gradient.
Mógł jeden, mógł jeden być na plecach i by cię w plecy.
Jakie cygańskie wypisek ustawił chłop. Pasuje, pasuje do niego. <laughs>
B B.
Zdobyłem jakiś sposób asystę. Przeżyj, Pawełku, ja już lecę na C, tylko że od strony C T. A komu się pierwszemu kulki skończyły?
Nice.
<laughs>
Good job.
Jaka muzyczka, kur...
Bo oni grają w pięciu, kurwa, nigdzie nie mogą wejść.
No bo na B nas trzech gra, na midzie ja jestem. Na A ci wchodzą, to ja odsmokowuję zaraz i też kurwa nie.
A?
O kurwa.
One stairs. One mid.
Dwóch jest na midzie.
Woda może być, uważajcie.
Tak. Się...
A B P stairs, careful.
Okay.
Gdzie? Mid jeszcze, mid jeszcze, uważaj tam, bo...
One more mid and one more stairs.
O, mid wyszedł. Dwóch mid jest. Tu middle.
Co? Wchodzą?
Tak.
Mid czy jak ostatni?
Nie, nie żyje dwóch z mida. Nie wiem, gdzie jest trzeci.
Ty strzeliłeś z A W P, bo jak nie, to ten drugi A W P ma.
Ale ja dwóch zabiłem.
A P water low.
O.
Jest A W P na tym, na mainie.
No, pojedynek snajperów. Dawaj go. Paka jest na jakby co.
Jak to nie wpadło?
E, już mogłeś. Ale ja.
Nice.
Chuja mogłem tam. Nie wiedziałem, czy oni tak zrobią. Myślałem, że smoke że jak oni tak mnie strzelali do mnie. Mogę instant smoke'a do zrobić do, do, na mida, a wy sobie polecicie tam, gdzie zawsze wtedy.
Dobrze.
Dolej za Stachem. Znaczy instant. No jeden krok muszę zrobić.
Zdążył wywód. No nie blokuje, kurwa ma.
Mówiłem idź za Stachem, a nie. Chujowo. Dobra, zeskakuj i tak.
B clear.
Zeskakuj szybko.
Nie krzycz na mnie.
One C T maybe.
Czyste.
Czemu mid kurwa będzie?
Two temple.
Co on kurwa ochujał?
Last mid. Maybe temple.
Coś myślał, że to jest kurwa na...
Uhu, jaki lag, kurwa.
Ty jesteś lak, kurna.
Daj jeszcze raz tego smoka.
Dobra, jak mi mam, muszę dwóch chłopa przyjść obok siebie.
Albo nie, bo oni będą mogli raszować mida, to poczekamy.
No to będą musieli przy, przez smoka przebiec, to, to, to też da.
To daj.
Tylko teraz kurwa, dobra. O, teraz dopiero poleciał.
Paka jest na midzie w razie czego. No.
Ała.
Podlas.
<laughs>
Kurwa no.
Try. C T.
C D.
Woda jest, dobra.
Take bomb.
Mid jest dużo.
Mid. Smoke.
Kurwa, za sajtem.
Two more mid.
Jest.
Behind. Wodę macie.
Jeszcze jeden. Woda, woda, woda. Ale oni chujowo strzelają.
One was C D.
Dobrze. Ten też muzyczkę jaką ma.
Łupę miałeś z tyłu.
Łupę masz pod nogami.
Ty, nie zauważyłem.
Ten ślepy, podniecony tym nożem.
Kurwa, zamiast się bawić z nożem. Patrz kurwa pod nogi, a nie.
Ale to ja bym grał, to ja W P i tak bym wam nie dał jej.
Już raz, dwa w łeb dostał i...
O, jest A W P jedna przy zielonym.
Kurwa. Teraz nie będzie miał.
Piłem.
Jeszcze swoją grę, a nie cudze, cudzym. Co? Ale teraz tam granatów poleciało, żeby tylko rasza nie było przypadkiem znowu. Sorry, I'm full blind.
One.
No, czy tam blisko nie jest? Nie pal, czekaj.
Where is smoke B main?
Cave jeden był.
One gone and one probably
Kurwa, Robocop to chuja? Cave ostatni. Ja jeszcze jeden.
Na lewo może być od razu, uważaj.
running in temple. Oh, it's mid.
Plantuj, nie patrz.
Last was temple, last time. Nice.
One C T side.
Side, side, side.
One more, one more B.
To jakiś obrzezany chyba jest.
A, jest.
O, ten niebieski ma taką samą kosę jak ty, tylko że w Star Treku.
Ale ja mam cztery kosy.
G G.
No i chuj.
Aaaa, piękny meczek, kurczę.
Siema.
No ja się trzymałem kur kurczowo życia, to wiesz, ja musiałem dobrze grać. Miałem mecz o spadek już.
No.